Dzisiejsze czytania <clears throat> sprowokowały mnie do tego, żeby dać świadectwo. Mianowicie dzisiaj w Ewangelii padają takie słowa: niech ci się stanie, jak pragniesz. To mówi Jezus do kobiety, która go prosi o zdrowie córki. Rzecz się działa w 2005 roku. Moja mama, to był luty, bardzo zimny czas. Moja mama umierała w szpitalu w Warszawie. Poszłam do kaplicy i prosiłam Boga, żeby jej nie odbierał w taki parszywy czas, żebyśmy mogli ją żegnać przy wiosennej pogodzie. Mama miała 94 lata. Poszłam do lekarza prosić o przewóz mamy do Torunia i wtedy lekarka powiedziała mi, że stan mamy jest terminalny, że nie przetrwa podróży i że będą kolejne działania medyczne. Wróciłam wtedy do kaplicy zawstydzona, że ja nie modliłam się o mamę, ale o siebie. I całym swoim jestestwem powiedziałam: bądź wola Twoja, wiedząc, że On najlepiej wie, co dla mamy najlepsze. I wtedy doświadczyłam niebywałego uczucia, takiej niemojej myśli we mnie. Było to takie zdanie: będzie jak chcesz, a ja chcę mieć swoje miejsce w fundacji. Była ze mną moja kuzynka lekarka, zwierzyłam jej się, a ona powiedziała: jeśli tak będzie, to będzie cud. I stał się ten cud. Przewiozłam mamę do Torunia, była w Toruniu operowana. Przeżyłyśmy razem papieskie Urbi et Orbi, odejście Jana Pawła, a potem w Dzień Dziecka mama odeszła do Ojca. A za mną chodziło, a ja chcę mieć swoje miejsce w fundacji. Byliśmy zaangażowani z mężem w działanie Fundacji Daj Szansę, którą mąż zakładał. Ale tam nie było akceptacji dla tego pomysłu. W modlitwie spytałam, czy to ma być ta fundacja. Wtedy otworzyłam Pismo Święte na słowa: nie wlewa się nowego wina do starych bukłaków. A potem umarł mój mąż, a ja cały czas z tym chodziłam. I wtedy pojawił się Łukasz.
I powiedział: jest taka potrzeba we mnie, żeby stworzyć miejsce dla osieroconych niepełnosprawnych. A to, o czym myśmy z mężem myśleli, myśląc o tej fundacji, w której gospodarzem będzie Jezus, było miejsce, które nazwaliśmy Dom Łączenia Rodzin. No i tak powstała Fundacja doktora Liszcza, która ma trzy cele. Pierwszy cel to stworzenie domu dla osieroconych niepełnosprawnych, tego domu łączenia rodzin. Drugi cel <clears throat> to wspieranie rodzin adopcyjnych i zastępczych wychowujących dzieci po traumie wczesnodziecięcej, z traumą rozwojową. W grupie tych dzieci, które trafiają do adopcji, duży procent stanowią dzieci, które mają traumę jeszcze prenatalną, spowodowaną i stresem matki, i używkami, głównie alkoholem. My z mężem adoptowaliśmy 4 dzieci. Kasia dzisiaj, nasza córka, najstarsza z córek, będzie mówiła o swoim funkcjonowaniu. Kasia ma zdiagnozowany FAS. W trudnej bardzo sytuacji są rodziny adopcyjne, <clears throat> bo one nie mają systemowego wsparcia. Ośrodki adopcyjne, które deklarują się często, że możecie Państwo do nas wrócić, tak naprawdę swoją strukturą nie są do tego przygotowane. Ośrodki adopcyjne są na etapie łączenia dzieci z rodziną, ale potem nie ma miejsca na te trudne sytuacje. A one są bardzo trudne, bo trauma wczesnodziecięca powoduje uszkodzenia mózgu i bez świadomości tego, co dzieje się z dzieckiem, dlaczego tak się zachowuje, tym rodzicom bardzo trudno jest prowadzić te dzieci i cieszyć się tym rodzicielstwem. To jest wielki temat, na ten temat można by długo.
Dzisiaj nie będę o tym mówić. Chcę tylko powiedzieć, że trzecim nurtem, któremu nadaliśmy nazwę Anioł Stróż, to jest pomoc kobietom w ciąży, tym uzależnionym, tym, które mają problem. To była wielka troska mojego męża. Ostatnie wykłady, już bardzo chory, które wygłaszał w Warszawie, dotyczyły obrony tych kobiet, bo to, co o nich się mówi, to w takich migawkach telewizyjnych, że pod hasłem nawalona jak stodoła urodziła, mając tyle a tyle promili, tak? Dziecko zostało zabrane. Nie ma dla dziecka, dla człowieka, nie ma większej traumy niż utrata relacji z matką u progu życia. Na to są badania. Uszkodzenia mózgu w pierwszych 2 miesiącach po porodzie są niebywałe. Więc robi się z tego sensację i od razu ocenia się tę kobietę. My jesteśmy jak najdalsi od oceny. Tym kobietom trzeba wsparcia. To tyle z mojej strony. Oddaję głos.